Brawo!
No, nasi.
Chudy!
Trochę nie podkręci.
Brawo! Dobrze walczy!
Na dobrą sprawę było można i w krótkim rękawku chodzić.
Spalony nie, wiesz. Nie.
Ręka! Ręka! Brawo! Jest! Dobra akcja i brawa.
Patrz, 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 co się dzieje. Dziubnie. Rzucaj. Weszło, weszło.
Ale miał ją na ręku.
Dobra.
Rzuca. Brawo, Bartosz. Uderz.
No dojdzie do niej teraz, kurwa, czy nie dojdzie?
Proszę.
Eee, może go pierdolę. Popraw! Ja! No nie poda choć na środku, bo co? Uderz ją! Uderz! Nie ma ja.
Panie kurwa.
Dzień dobry trenerze. Udany mecz dzisiaj za wami. Trochę nerwów w końcówce, ale chyba jak ta trzecia bramka padła, to trener trochę odetchnął i że może uda się dowieść ten korzystny rezultat dla was.
Dzień dobry. <laughs> Zdecydowanie trzecia bramka nam ułatwiła grę. Fakt, że mieliśmy dużo więcej sytuacji, więc ten mecz mogliśmy sobie jeszcze bardziej ułożyć. Ale nie ma co marudzić i nikt, tak jak mówią, nikt zwycięzców nie osądza i uważam, że zasłużone zwycięstwo nasze, myślę, że z obu stron drużyny powiedzą to samo i tylko gratulować, że w takiej formie teraz jesteśmy i ten nasz cel, który sobie postawiliśmy na początku sezonu, który zaproponowałem chłopakom, jest coraz bliżej i mam nadzieję, że te trzy kolejne mecze spowodują, że będziemy już tam na miejscu.
Jakie założenia dzisiaj przed tym spotkaniem? Bo zauważyłem, że staraliście się wszystko krótko generalnie wyprowadzać piłkę, nie bać się nawet pressingu momentami ze strony Warmii. Także jakiś spokój i czekanie na te swoje sytuacje?
Jeśli chodzi o sam pomysł na grę, bardziej chodziło o to, żeby zneutralizować Warmię w tym, czym jest najmocniejsza, więc chodziło o to, aby nie dopuszczać do stałych fragmentów gry, gdzieś blokować boki, aby dośrodkowania nie wchodziły w pole karne. I w pierwszej połowie robiliśmy to bardzo dobrze, w drugiej połowie, kiedy trochę zmieniliśmy zawodników, niekoniecznie poszła z tym jakość gry. Wtarł się chaos i tych dośrodkowań było znacznie więcej, co prawda z centrum gry, z centrum, z środka pola, ale na szczęście zawodnicy wiedzieli, jak się zachowywać. Trenowaliśmy w tym tygodniu właśnie takie elementy, które wiedzieliśmy, że pojawią się w tym meczu. Natomiast co do naszej gry wiele się nie zmieniło, jeżeli chodzi o rozegranie, bo za każdym razem próbujemy otwierać grę od bramki. Mamy zawodników, którzy grają też na hali i mamy do tego predyspozycję, dlatego jako takiej presji przeciwnika nie odczuwamy może aż tak, ze względu na to, że gramy na tych mniejszych boiskach i łatwiej nam może po prostu z tej presji wyjść.
Rozumiem. Jakieś pretensje jeszcze o nieskuteczność będą dzisiaj do zawodników, czy świętujecie i niewykorzystane sytuacje pójdą w niepamięć?
Myślę, że nie ma co marudzić. Na początku sezonu mieliśmy bardzo dużo sytuacji, na sparingach tak samo tworzyliśmy bardzo dużo, ale niczego nie trafialiśmy, a jak trafialiśmy to tylko jedną, albo niechcący, <laughs> albo z jakiegoś tam dużego przypadku. Teraz tych sytuacji tworzymy sobie znacznie więcej, strzelamy, punktujemy. Myślę, że nie ma co tam rozliczać zawodników z tego, co nie wpadło, a cieszyć się z tego, co wpadło, bo dużo nad tym pracowaliśmy i w końcu przyszedł ten efekt w postaci punktów i bramek do tego. Nie, żadnych pretensji tam nie będzie. Oczywiście wyciąganie wniosków jak najbardziej, ale to bardziej chyba w formie rozwoju niż jakichś pretensji.
Gratuluję w takim razie 3 punktów i udanego świętowania.
Dziękujemy.
Dzień dobry trenerze. Porażka 3-2 dzisiaj, ciężkie spotkanie za nami. Można powiedzieć, że Warmia w lekkim dołku ostatnio?
Z tego wychodzi, że tak jest. Ostatnie dwa mecze to dwie przegrane. Dzisiejszy mecz, zwłaszcza pierwsza połowa, słabsza w naszym wykonaniu. Za daleko graliśmy, za daleko od przeciwnika. Przeciwnik, można powiedzieć, zdominował tą pierwszą połowę, aczkolwiek swoje sytuacje mieliśmy, chociażby Mateusz Tuzinowski, który minimalnie strzelił niecelnie na bramkę Szepietowa. W drugiej połowie wyszliśmy z zamiarem odrobienia wyniku 1-0. Bardzo szybko nam to się udało, ale niestety za chwilę straciliśmy znowu dwie bramki. Zarówno pierwsza to był błąd indywidualny przy wyprowadzeniu piłki, druga rzut karny, trzecia znowu błąd indywidualny. No, także musimy się zastanowić nad tym, bo jeżeli będziemy znowu wysokie błędy, można powiedzieć juniorskie, to nie mamy co liczyć na zwycięstwo. Oczywiście graliśmy do końca, chcieliśmy odrobić ten wynik. Strzeliliśmy bramkę z rzutu karnego na 3-2. Mieliśmy jeszcze kilka bardzo dobrych sytuacji, ale niestety już piłka nie wpadła do bramki przeciwnika.
Dużo właśnie tych błędów indywidualnych, po których tracimy ostatnio bramki i mimo tego te sytuacje dzisiaj w końcówce były, zabrakło skuteczności trochę, bo Krystian Wójcicki zdaje się, że nawet 3 można powiedzieć bramki mógł jeszcze zdobyć. Takie liczył trener, że uda się na końcu jednak złe wrażenie z tego meczu zmazać i wywieźć punkt z Szepietowa?
No jasne, oczywiście, że tak. Gra się 90 minut. To, że się przegrywało w 60 3-1 nie znaczy, że nie możemy wygrać 4-3. Drużyna Tura pokazała, że w 5 minut czy tam 6 można strzelić 3 bramki przeciwnikowi. My też na to dzisiaj liczyliśmy. Te sytuacje były, tak jak powiedziałeś, bo nie stanęliśmy i nie złożyliśmy rąk, a chcieliśmy walczyć o pełną pulę. Gdybyśmy wykorzystali wszystkie te sytuacje przy wyniku 1-3, To byśmy ten mecz wygrali.
Dziękuję w takim razie za podsumowanie i powodzenia za tydzień w kolejnym spotkaniu.
Dzięki.